Hej, z tej strony Ola z 13 Muz. Witam Was serdecznie razem z moim pieskiem Zordonem, który gania za motylami. Witam Was w kolejnym odcinku z cyklu Wakacje z Muzami. I dzisiaj mam dla Was do zaproponowania, żebyście mogli w domu własnoręcznie wykonać dwa przepisy na temat letnich przekąsek. Pierwszy przepis będzie dotyczył wykonania lodów bez dodatku cukru, a drugi przepis to będzie przepyszne smoothie, które mam nadzieję będzie Wam smakowało. Oba przepisy są bardzo proste i łatwe w wykonaniu, a Wy nie będziecie musieli się udać na wielkie zakupy, żeby te rzeczy móc zrobić w domu. Zordon już się niecierpliwi, więc zapraszam Was do kuchni. Dobrze, moi drodzy, znajdujemy się teraz w kuchni u mojej mamy i zaczniemy od pierwszego przepisu, czyli od zrobienia lodów. Będziemy potrzebować banany, maliny, ja też wezmę grejpfrut, przyda się na pewno czekolada na sam koniec i może użyję jeszcze dodatkowo takich mrożonych warzyw, które znalazłam tutaj w zamrażalniku i będzie nam potrzebne też mleko. Ja piję mleko roślinne, ale możecie użyć zwykłego mleka krowiego, żeby te lody były bardziej aksamitne. Dobra, to zaczynamy. Najpierw musimy sobie przygotować banany. Będą lody o smaku bananowym. Obieramy i wrzucamy kawałki do naszego pojemnika. Pamiętajcie, żeby uważać, jak będziecie używać ostry nóż. Najlepiej robić to w obecności osoby dorosłej, żeby nic się nikomu nie stało. Także spróbujemy od 3 i zobaczymy, co dalej z tego nam wyjdzie. Dobra, pierwszy krok za nami. Teraz musimy te banany zblendować. Można też pognieść widelcem, jak ktoś nie ma blendera. Włączamy i miksujemy. Teraz jak trochę banany są zgniecione, możemy dolać właśnie mleka, żeby były bardziej płynne i aksamitne. Tak lejemy na oko. I miksujemy dalej. Dobra, myślę, że ten czwarty jednak też się przyda. I miksujemy. Dobra. I teraz tak, to będzie nasza baza do lodów. Wpadam na taki pomysł, żeby nie kupować takich gotowych foremek, więc wykorzystamy sobie szklankę i łyżkę. Łyżkę włożymy tutaj do środka, jak wszystkie składniki już będą tutaj włożone i ta łyżka posłuży nam później, mam nadzieję, że to się uda, żeby wyciągnąć tego loda ze szklanki i to będzie nasz patyczek. Tutaj na ogrodzie znalazłam dosłownie kilka małych malinek, więc damy je tutaj na spód.
Przygotujemy dwa takie lody. Będą lody o wielu smakach z owocami. Ok. Teraz wlewamy trochę naszych bananów. Postaram się zrobić warstwy. Ok. I teraz możemy wziąć drugi owoc. I ja właśnie wybrałam grejpfruta. Tu już mam połówkę, kroimy na pół. Wykrawamy go ze skórki. Możemy go jeszcze pokroić na mniejsze kawałeczki. Tak samo z drugim. I wrzucamy do naszych lodów. Dobra. Teraz możemy jeszcze trochę dolać banana. Ok. No i myślę, że moglibyśmy wykorzystać te mrożone owoce, które już tutaj mamy. Może jeszcze truskawkę i jeżynę. Pamiętajcie, żeby nie używać cukru. Te lody będą już słodkie same w sobie. I teraz już zbliżamy się praktycznie do końca. Dolewamy do końca nasze banany. I teraz gratka dla łasuchów. Zetrzemy trochę gorzkiej czekolady. Lody będą pyszne, słodkie i zdrowe, ale właśnie bez dodatku takiego zwykłego cukru. Dobra, tak wyglądają już praktycznie gotowe lody. Teraz wkładamy łyżeczkę, która posłuży nam jako patyk i musimy zanieść je do zamrażalnika. Ok. Jeśli lody już się zamrożą, będą wyglądały mniej więcej w ten sposób. Teraz musimy trochę odczekać, żeby one lekko się rozmroziły i wtedy będziemy mogli je zjeść, ale pachną pięknie. Pierwszy przepis za nami. A teraz zapraszam Was na pyszne smoothie. Dobra, słuchajcie, zanim przejdziemy do zrobienia smoothie, nie odmówię sobie tej przyjemności, żeby zobaczyć, jak wyglądają już gotowe lody. Próba, no można powiedzieć, że się udała z wyciągnięciem lodów i teraz zobaczymy, jak one smakują.
Są przepyszne i są bardzo, bardzo słodkie. Dobra, to teraz zabieramy się za zrobienie smoothie. Jeśli chodzi o nasze smoothie, wykorzystamy wszystkie rzeczy, które się tutaj znajdują. Myślę, że też dolejemy znowu mleka, tak więc zaczynamy. Poprzednim razem do lodów używałam grapefruit, więc zużyjemy do końca to, co jest tutaj w skórce. Używam tego samego naczynia, ponieważ smak bananów jest jak najbardziej ok. Dorzucam pomarańcze. Pamiętajcie, żeby uważać na palce. Ok. Dobra, myślę, że jabłko też będzie super. Dorzucamy po małych kawałkach, żeby łatwiej było nam to wszystko zblendować. Dobra, trochę spróbujemy, jak to będzie szło. No, myślę, że będzie w porządku. Dobra, dokładamy jeszcze jabłko. Kroimy je na mniejsze kawałeczki. Jabłko wrzucamy oczywiście razem ze skórką, ponieważ to właśnie w skórce znajdują się również witaminy. I tak jak poprzednim razem nie dodajemy ani słodkiej śmietany, ani zwykłego cukru, a gwarantuję Wam, że będzie pyszne. Dobra, to jest już prawie zmiksowane. Możemy jeszcze dorzucić tych mrożonych owoców, które już się delikatnie rozmroziły. Nasze smoothie będzie przepyszne i gotowe od razu do zjedzenia. Dolewamy teraz trochę naszego mleka. Ok. I za chwilę będzie pierwsza próba smaku. Dobra, próbujemy. Muszę Wam powiedzieć, że nie wiem, jaką miałabym decyzję podjąć. Czy smaczniejsze są lody, czy to smoothie. Pycha. Pamiętajcie, żeby się podzielić ze swoją rodziną, ze znajomymi i przygotować więcej porcji takich pysznych napojów letnich i letnich przekąsek. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że skorzystacie z przepisów, które Wam proponowałam i stworzycie swoje pyszne letnie przekąski. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.